Cześć, cześć, witajcie, ja jestem Olgierd, a dzisiaj będziemy e, grać w grę i robić opening w Brawl Stars. Zaczynajmy. Mamy przygotowanych dwanaście skrzynek, a już zrobiliśmy tyle openingów, że szok, więc tutaj będę bardzo wdzięczny Supercellowi, że mi coś dropnie. Dobra, zaczynamy się za otwieranie tych skrzyneczek. Trzy klejnoty na początek. Ale tutaj pewnie też nic nie wypadnie, bo już straciłem kompletnie nadzieję, żeby coś wypadało. Bo osiem tylko skrzynek zostało jeszcze. siedem. Dobra, trzy bilety. Pewnie nic nie będzie. Dobra, kręci się, może tu coś będzie. Jest! Mamy Bibi! Mamy Bibi! Mamy Bibi wreszcie! Wreszcie jest coś. Poleciała Bibi. Nareszcie. Okej. Chyba pykniemy, musimy pyknąć sobie rundeczkę nowym zadymiarzem, co Bibi? Uff, udało się jednak. Dobra, mam nadzieję, że to będzie winek. Okej. Zaczynamy. I ona, no zawsze chciałem mieć Bibi. Nie ukrywam. O, patrzcie. Już dwa Power Cubesy, bo się pod, przed skrzynkę wystawiła. Ale fajnie się nią gra, naprawdę. Ona ma gumę, tak? Gumę, rzucam gumę. Jaki to ma zasięg? To się tak nie wydaje takie wielkie. A szybko jej się ładuje to. Bum. A, ona użyła ulta. I ona jeszcze zwalnia ultem M S. Jakoś spróbuję potem użyć tej jeszcze gumy. Bum. <laughs> Jak prawie ją ubiła, to... Nie, nie udało. Udało mi się. Jeden raz ją jeszcze się odbiło. Odbiło się, tak? O, tutaj. Dobra, udało mi się ją ubić i już wielkie starcie. Szybko to Bibi idzie. To starcie. Ile Power Cubesów? O, robot go chyba załatwił. No dobra. To mamy pierwszą rundkę Bibi wygraną.
Jeszcze pięćdziesiąt sześć plusowych tutaj mamy tych. Ym, y, tych klejnocików jakby. Żetonów, o. Może na zadymę zobaczymy, jak ona działa teraz. Uff. Ale się cieszę jednak. Bo po tylu openingach wreszcie coś wydropiło mi. Okej. Ej, ona dobra jest na ten tryb. Biegnę sobie do bramki i walnę gola. Pięknie, no. Ja to tak mogę grać. Jak ta Bibi jest taka dobra. Ja wszystkich przeciwników. A teraz ultem pyknę. O. Jeszcze. Ona jest chyba najlepsza na tutaj tego. Na piłkę. Kozacka. Dobra, bum. Już wszystkich załatwionych mamy. Dawaj, wal bramkę. Nie, co ty zrobiłeś? A tik tu jest tylko. Okej. Nie będzie z nim problemu. Pobiegnę sobie do bramki. I gol. Idealnie załatwił jeszcze Rose nam. Pum. O, jeszcze guma trochę porobiła. O, dobra. Ej, halo. Rosa. Halo. Ziemia. Dobra. Pum. Dobra, wal tą bramkę, Colt. Nie tak jak poprzednio. O, jeszcze guma zdążyła polatać trochę. Dobra, to by było na tyle tego odcinka. Jak odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Pa!